Z tej strony Michał Grzela. Słuchajcie kolejnej odsłony podcastu Ostatnia Dziesiątka. Lahti to miejsce, które na samą myśl przywodzi skoki narciarskie. Tylko w dwudziestym pierwszym wieku nad jeziorem Vesijärvi dwukrotnie odbyły się Mistrzostwa Świata w narciarstwie klasycznym, które stanowią jedyne odstępstwo od rozgrywania zawodów najwyższej rangi na skraju Pojezierza Fińskiego. Wobec tego kompleks Salpausselkä rokrocznie zamienia się w arenę zmagań najlepszych skoczków globu. Niejednokrotnie pierwszoplanowe role przypadały tutaj reprezentantom Polski. W tym roku jednak to sympatycy innych nacji mieli sposobność zasmakować sukcesu. To, czego z całą pewnością nie można odmówić trwającej zimie, to ogrom sportowych emocji. Potwierdzenie tej tezy stanowi sam fakt, że ostatni etap wyścigu o kryształową kulę w sezonie dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia rozegra się na samym finiszu obecnej kampanii. Wszystko za sprawą niewielkiej różnicy, która na ten moment dzieli pierwszego i drugiego skoczka klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Stefan Kraft oraz Karl Geiger to jedyni skoczkowie, którzy zachowują matematyczne szanse na zwycięstwo w klasyfikacji generalnej właśnie. Notabene takowe szanse stracił w Lahti Dawid Kubacki, ale na ten temat rozwodzić się nie będziemy. sto osiemnaście punktów, tyle właśnie traci podopieczny Stefana Horngachera do Krafta. I to w obliczu tego, że zostały nam tylko cztery konkursy indywidualne, daje do myślenia, czy nie będziemy świadkami swego rodzaju powtórki z rozgrywki. Jeśli śledziliście, mieliście przyjemność śledzić, bądź też znacie doskonale losy sezonu dwa tysiące trzy dwa tysiące cztery, wiecie, o czym mówię. Wówczas o trofeum, które odzwierciedla postawę skoczka na przestrzeni całego sezonu, walczyli Roar Ljøkelsøy oraz Janne Ahonen. Ostatecznie zwycięsko z tej konfrontacji wyszedł reprezentant Finlandii, jednak tylko dziesięć punktów dzieliło tych dwóch skoczków. Ciężko w to uwierzyć, ale tak właśnie było i gdyby sezon trwał jeden konkurs więcej, prawdopodobnie Ljøkelsøy wznosiłby kryształową kulę do góry. Tak się jednak nie stało, a to dlatego, że Ahonen zdążył wypracować sobie przewagę i mimo że w końcówce złapał solidną zadyszkę, którą chciał wykorzystać Ljøkelsøy i robił praktycznie wszystko, żeby to zrobić, ostatecznie to Finn mógł się cieszyć ze zwycięstwa. Wydaje się, że teraz może być naprawdę, naprawdę podobnie. Stefan Kraft ma sto osiemnaście punktów przewagi, tak jak wspomniałem, i nawet jeśli Karl Geiger wygra wszystkie konkursy Raw Air, cyklu Raw Air, to nie zagwarantuje mu to w stu procentach zwycięzca, zwycięstwa, mm, w klasyfikacji generalnej.
Do tego będzie potrzebna wpadka Stefana Krafta, bądź też po prostu kryzys formy. Jeśli ten kryzys formy ma faktycznie przyjść, to chyba tylko i wyłącznie w tym momencie. Kraft w ostatnich czternastu konkursach dwanaście razy stanął na podium. Jest to bardzo podobna seria do tej, która stała się jego udziałem w drugiej połowie sezonu dwa tysiące szesnaście siedemnaście, gdzie wygrał kryształową kulę, jak doskonale pamiętacie. I teraz ten finał będzie identyczny, jeśli nie przyjdzie jakakolwiek zadyszka. W innym wypadku Stefan Kraft znów będzie mógł dołożyć kolejne trofeum do swojej kolekcji, a Karl Geiger tylko i wyłącznie obejdzie się smakiem. Karl Geiger, który przecież od samego początku, od listopada jest niezwykle równy. Tylko dwukrotnie wypadł z czołowej dziesiątki, cztery ostatnie konkursy miejsca na podium, poprzednie cztery miejsca cztery sześć. Ciężko cokolwiek Niemcowi za- zarzucić w tej jego walce o bardzo cenne trofeum. Jedyne, czego sobie tak naprawdę życzę, to fakt, to nie fakt, ale jedynym moim życzeniem w kontekście tej walki jest to, żeby trwała ona do ostatniego skoku sezonu dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia. Oprócz Karla Geigera i Stefana Krafta konkursy indywidualne w Lahti na podium zakończyli Michael Hayboeck oraz Daniel Andre Tande. Z pozoru są to zawodnicy, których nie łączy zbyt wiele. Jednak gdy przyjrzymy się im historiom z ostatnich lat, z ostatnich sezonów, można dostrzec jedno szczególne spoiwo, a konkretnie rzecz ujmując chodzi o problemy zdrowotne. Michael Hayboeck przede wszystkim tutaj plecy, Daniel Andre Tande to już naprawdę problem bardzo złożony, bo i była kwestia kolana, ale także pojawiła się choroba, której nazwy w tym momencie nie jestem w stanie przytoczyć. No nie były to wesołe okresy dla obu tych skoczków. Daniel stracił tak naprawdę cały poprzedni sezon, a Michael Hayboeck po kampanii dwa tysiące szesnaście dwa tysiące siedemnaście nie może odnaleźć tego rytmu, z którego zasłynął, który był jego znakiem firmowym, gdy bił się o najlepsze, najwyższe pozycje w konkursach Pucharu Świata. Dlatego naprawdę te podia są wyjątkowe. Dla Hayböcka jest to powrót na pudło po niespełna dwóch latach. Wcześniej udało się to w Oslo w dwa tysiące osiemnastym roku. I myślę, że to jest nagroda za ciężką pracę. On w treningach niejednokrotnie w tym sezonie pokazał, że jest w stanie skakać na czołową dziesiątkę. W konkursie już to nie wychodziło tak dobrze, bo udało się to w Sapporo, w Lahti w pierwszym konkursie był dziewiąty, no i w drugim trzeci, także czy jest to maksimum jego możliwości? Czas pokaże. No na pewno nie było to maksimum możliwości Daniela Andre Tande, dlatego że reprezentant Norwegii wygrywał przecież zawody Pucharu Świata w tym sezonie. Stał też na trzecim miejscu podium w konkursie na w Innsbrucku, gdzie najlepszy był jego kolega z reprezentacji Marius Lindvik. I do tego dziesięć miejsc w czołowej dziesiątce. Także reasumując, świetny powrót po okresie, który przebiegł pod znakiem kontuzji i tych bolączek związanych właśnie ze zdrowiem.
Swoją drogą, patrząc w kierunku już Raw Air czy Mistrzostw Świata w lotach, to w osobie tych dwóch skoczków upatruję być może nie czarnego konia, ale zawodników, którzy po prostu będą się liczyć. Daniela upatruję przede wszystkim jako zawodnika, który zatrząśnie nieco czołówką w Planicy, a Michael Hayboeck ze swoimi skokami, jeśli przełoży je na, jeśli przełoży te skoki z treningów przede wszystkim na rywalizację konkursową na stałe, to myślę, że ten cykl Raw Air jest skrojony właśnie pod podopiecznego Andreasa Feldera. Pozostając w temacie Mistrzostw Świata w lotach narciarskich oraz cyklu Raw Air, o których przed momentem wspomniałem, musimy pamiętać o jednej bardzo ważnej kwestii. Tą kwestią jest problem, a raczej problemy, które idą w parze z rozprzestrzenianiem się koronawirusa. Pandemia ta stała się naprawdę bolączką nie tylko Chin, ale teraz również Europy. Jest już w kilku krajach, w tym Norwegii, a jak doskonale pamiętacie, Raw Air odbywa się w Norwegii. Słoweńcy natomiast z niepokojem patrzą na Włochy, gdzie rozwój koronawirusa jest naprawdę niepokojący. Boją się, że zanim Mistrzostwa Świata w lotach rozpoczną się u nich w Planicy, ten wirus również pojawi się w ich kraju. W związku z tym dopiero na dniach poznamy ostateczną decyzję, co stanie się z Mistrzostwami Świata w lotach, czy zostaną one przeniesione na kolejny rok, czy być może odbędą się bez udziału publiczności, co jednak ciężko sobie wyobrazić. Co się tyczy samego Raw Air, tutaj również mimo komunikatów nie możemy być pewni tego, co się stanie. Pierwszy komunikat głosił nowinę, że na sto procent turniej bez żadnych przesunięć, bez żadnych zmian się odbędzie. Natomiast następstwem tego wszystkiego był kolejny komunikat, który sugeruje, że zawody w Oslo są zagrożone. To wszystko oczywiście wiąże się z ludzkim bezpieczeństwem. Musimy być wyrozumiali w kontekście przyjmowania wszelkich decyzji, które zostaną podjęte, ale na ten moment nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu czekać. Oczekiwanie na rozwój sytuacji z całą pewnością nie stanie na przeszkodzie do odnalezienia miejsca na dywagacje dotyczące stanu polskich skoków narciarskich. Po dwóch tygodniach, które wiązały się z wieloma pozytywnymi aspektami, na dobrą sprawę wróciliśmy do stanu rzeczy, który definiuje polskie skoki w sezonie dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia, przynajmniej przez większość czasu. W Lahti punkty Pucharu Świata zdobyło zaledwie trzech reprezentantów Polski i byli to niezawodni Dawid Kubacki, Kamil Stoch oraz Piotr Żyła. Trzeba jednak podkreślić, że ostatni z tej trójki w piątek znalazł się poza czołową trzydziestką Tym samym po raz drugi za kadencji trenera Michala Doleżala spotkaliśmy się z sytuacją, kiedy w rundzie finałowej wystąpiło tylko dwóch Polaków. Nie był to powód do dumy, podobnie jak szóste miejsce w konkursie drużynowym, ale najgorsze tak naprawdę, co spotkało nas w Finlandii, to postawa kadry B i Kuby Wolnego. Wolny po raz kolejny nie znalazł się w czołowej trzydziestce, a kadra B sprawiała wrażenie osób, które zapomniały, jak się skacze. Zwłaszcza mam tutaj na myśli Olka Zniszczoła i Klemensa Murańkę. W Rumunii radzili sobie naprawdę dobrze, żeby nie powiedzieć bardzo dobrze, przynajmniej oceniając ich potencjał obecny. A tutaj nie było choćby jednego solidnego skoku, a przez solidny skok rozumiem chociaż osiągnięcie punktu konstrukcyjnego. I trener Michal Doleżal zapewne myślał, że już jest ten stan, który pozwala mu wybierać w kontekście konkursów drużynowych, o których już była mowa, czy o którym już była mowa, ale wróciliśmy do punktu wyjścia. I w tym momencie trzeba skierować swój wzrok na osobę Macieja Kota. Dwa zwycięstwa w Pucharze Kontynentalnym w Val di Fiemme, czwarte miejsce w Renie w pierwszym konkursie. Nie wiadomo, jak byłoby w drugim, ponieważ został odwołany, ale myślę, że Maciek znalazłby się w czołówce. Te jego skoki, przynajmniej patrząc przez pryzmat wyników, wyglądają naprawdę dobrze. Wiadomo, w Pucharze Świata nie należy się spodziewać cudów, ale myślę, że spośród tego grona Wolny, Zniszczoł, Murańka, tu o Wąsku nie wspominam, to Kot na tle tych zawodników wypadnie najlepiej. Stać go na punktowanie, chociażby poprzez miejsca w trzeciej dziesiątce i uważam, że Maciej Kot jest nadzieją polskiej kadry na uratowanie sezonu pod kątem rywalizacji drużynowej.